Cześć, witajcie na moim kanale. Dziś Wam pokażę auto z Lego Technic. Napędzane auto pullback. Napędzane auto, jak gdzieś uderzy w ścianę, czy gdzieś, gdzie, no po prostu gdzieś, gdzie uderzy, no to silnik mu odpada. I tutaj widzicie rysunek. Tutaj jest, że silnik mu taki odpada. To jest takie auto z Lego Technic. Tutaj są dwa zestawy. Jest jeszcze takie jakieś drugie auto i jak się dwa auta połączy, to wyjdzie takie auto duże. Jeszcze to jest takie auto terenowe. Terenowe auto. Terenowe jest. No i tutaj widzicie, że jak się daje do tyłu, to się napędza auto, jak walnie w ścianę, to odpada mu ten silnik. Jeszcze Wam pokażę, jeszcze pokażę Wam woreczki, instrukcję obsługi, a później Wam pokażę w timelapsie, jak będę układał to auto. Tutaj widać silnik, taki napędzany będzie, napędzał auto, koła. Tutaj są na razie dwa woreczki, długa część, naklejki, instrukcja obsługi, jeszcze kolejny taki długi, taka kolejna długa część. No i tyle. Instrukcja wygląda tak, takie auto, a z tyłu jest taki ludzik, co mówi win. <clears throat> Jest na tyle w tym odcinku. Jak Wam się film podobał z takimi klockami Lego i dacie łapkę w górę i subskrypcję, to jeszcze jak będę miał więcej klocków, to też nagram odcinek z klockami Lego.